Cześć, witam wszystkich ponownie. Znowu znajdujemy się na plantacji buraka cukrowego. Tym razem coś innego. Rozlewanie RSM-u. Jest tutaj już druga dawka, już ostatnia. Co chwilę dzisiaj nam popaduje. Także wiem, że rośliny są mokre, przed chwilą padało, ale za godzinę ma przyjść następny jakiś deszcz. Także wydaje mi się, że nie podejmuję złej decyzji. Z tego względu, że jak ma tu dalej padać, także powinno być tutaj dobrze, nie powinno tutaj być przyparzeń. Także długo się nie zastanawiałem i mówię, jadę z RSM-em. Dzisiaj jest już w końcu dzień. Coś będzie więcej widać, jak te buraki wyglądają. Także coś powinno być widoczne. Zaraz tutaj muszę wyskoczyć na chwilę, załączyć końcową dyszę, dlatego że gdzieś sobie obrałem. W sumie na razie może jechać, to może gdzieś na końcu obrałem sobie, żeby nie lać już po skarpie tego RSM-u, dlatego że troszkę miałem lancę wystawioną. Lancę miałem wystawioną i mówię, żeby nie ciapać tym RSM-em. Tą świeżą ziemię też nawożę, żeby nie była goła. Przy okazji, jak tutaj jestem, u sąsiada coś się zaczyna zielenić. Coś tych buraków wyszło więcej, ale no do mojej plantacji to wydaje mi się, że już ich na pewno nie dogonią. Chociażby ten kawałek, nie wiem jak jest na reszcie pola, czy jest podobnie na reszcie jego kawałków. Także ten tutaj coś się zazieleniło, ale no wydaje mi się, że i tak tutaj ta obsada będzie bardzo mocno dziurawa, bo jak ja jestem ze swojej średnio zadowolony, to on ma jeszcze mniejszą tą obsadę, także myślę, że tu będzie jeszcze gorzej u niego.
Także sobie gdzieś tutaj będę rozlewał ten RSM-ik. No już niech te buraki są już po trzech zabiegach odchwaszczania. Jest idealny moment, mamy ten siódmy, ósmy liść, żeby ten RSM rozlać. Jak wszyscy wiecie, RSM ma trzy formy. Także tutaj powinno być. Niestety widzę, że już muszę wyjść, bo tam już mam jakoś lepiej to. Także muszę was na chwilę opuścić. Zaraz wracam. Jestem z powrotem. Także możemy rozlewać dalej. Także jak tutaj, mam nadzieję, że widać już tą moją plantację. Wygląda to teraz lepiej, coraz ciekawiej. A zjadę sobie z ciśnienia. Może bardzo się nie będę spieszył. Nie będę tego filmu przeciągał. Także no już coś tu wygląda. Nawet te gorsze miejsce tutaj zaczyna coś żyć. Także myślę, że już tutaj będzie coraz to lepiej wyglądało. No jeszcze ma dzisiaj coś tam popadać. Na razie gdzieś ten deszcz uciekł w góry. Może i nawet lepiej. Lepiej, nie lepiej. No bo tak by padało, od razu by zmywało z liści. No ale mówię, że on ma gdzieś wrócić około 13. Mamy teraz godzinę 11 prawie. Także za dwie godzinki nic tu złego się nie powinno stać, jeśli chodzi o te przypalenia.
Także mamy tu dzisiaj taki wyjazd. W tym tygodniu jeszcze planuję odkwasić kukurydzę. Z burakami już spokój. Nawet jak coś tam zostanie, nie będę już poprawiał, bo najzwyczajniej w świecie już nie mam czym. Także to, co już mam zrobione, to, co mam już zrobione, jak tak to wygląda, to tak już to po prostu zostanie w takiej postaci. Bo wydaje mi się, że jeśli teraz będzie był ten opad, ostatnio 20 litrów, w nocy spadło 5, czyli mamy 25, to już jest niezły. No ale jak widzicie, 25 litrów, można by powiedzieć, przez 2 dni ja sobie w polu jadę jak gość, nic się nie topię ani nic. To oznacza, że woda śmiało wsiąka, jeszcze są jej duże braki, no bo tutaj na dołku to powinienem coś siadać w tym dole, ale nic nie ma takiego miejsca. Jadę sobie śmiało, praktycznie nie ma śladów po przejeździe, także chyba nawet za bardzo do kół się na siebie nie klei. Tak to wygląda w moim odczuciu. No ale nic. Buraki różne jak u wszystkich. Nawet gdzieś tam ostatnio wymieniałem spostrzeżenia z zającem 20-30. Gdzieś tam napisałem mu komentarz, odpisał. Gdzieś tam, bo popatrzyłem na filmie. Też mówi, że ta plantacja różna. Tutaj akurat z tej strony jest fajna. Nie wiem dlaczego tam za mną jest taka troszkę słabsza. Nie wiem, czy to po prostu ta głębokość uprawy miała tu znaczenie. Może tu dziś agregat mniej siadał. Tu jest ta ziemia bardziej zwięzła. Może mieć to wiele czynników, może mieć na to wpływ. Także już nie będę się doszukiwał, co się tutaj stało. No stało się to na pewno. Ach, możemy napęd wyłączyć, to pierwszy przejazd pod górę, żeby gdzieś tam nie rył. Stało się to jak się stało. Mamy co mamy.
Tak jak mówiłem, nie będę narzekał mocno, bo już naprawdę coś tutaj jest. Są niezłe. Mamy już właśnie siódmy, ósmy liść. No, wydaje mi się, że tych większych jest więcej niż tych mniejszych. Także jakiś plon to rokuje. Na dniach zobaczę jeszcze, czy przed wjazdą z kukurydzą już mogę tutaj zastosować mikroelementy. Już te małe buraki podskoczą. Także jakiś mikro i bor tutaj wjedzie. Mam nadzieję, że tutaj wjadę. Bo jak mam zamiar jechać do kukurydzy, to po prostu trzeba tutaj skończyć buraki. I wtedy skoczę do kukurydzy i będę miał załatwione buraki. Już będę miał tutaj kompleksowo je nawożone, ochronione. Także tylko się spodziewam, że będzie lepiej, aniżeli gorzej. No jak widzicie, właśnie jesteśmy w tym miejscu słabszym. Tu po ścieżce, po bronie to już totalne pyrtki, ale już tutaj ten RSM zaraz będzie działał. Ziemia jest wilgotna. Jeszcze, jeśli mam nadzieję, warunki pogodowe, przebieg pogody się sprawdzi, że o 13 tam coś zacznie padać, to będzie bardzo, bardzo fajnie, bo od razu będzie go wpukiwało w ziemię. Także zaraz ten azot będzie dostępny dla roślin. Myślę, że za 2-3 dni będzie tutaj efekt. Jeszcze jutro ma przyjść jakaś burza. Także myślę, że nas ten deszcz nie minie. Bardzo mnie to cieszy, bo jak wiadomo, tutaj deszczu brakowało w ziemi, bardzo mało było tej wody. Także niech sobie to uzupełnia, niech sobie to nalewa te braki. Ja się cieszę, jak widzicie, śmiało jeżdżę, żadnych kolei nie robię. Nie wiem, czy to już zasługa tych szerokich opon w traktorze, wydaje mi się, że nie, już po prostu te ścieżki tutaj są 5 razy przejechane i one są ubite. Dlatego tutaj jakiegoś wielkiego śladu nie ma po przejeździe. Tak mi się wydaje, że to już jest po prostu ziemia zbita. I najzwyczajniej już to nie przeszkadza. Tu mamy znowu przejazd po bronie. Jak każdą ścieżkę. I te buraki są tutaj ciut mniejsze. Tu nie wiem, co tu się totalnie stało, że tutaj jest taki ich brak. Tu jest właśnie najgorszy ten odcinek.
Na następnej ścieżce już jest dużo lepiej, jakby od połowy. Nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Choć tutaj sprawdzałem, grzebałem, to te buraki pękły, te nasiona popękały, ale niestety już nie zeszły. Tak się dziś nasionka się pootwierały, nie wiem, czy się w braku tej wody po prostu nie wysiliły te buraki, dlatego ich nie ma. No ciężko mi powiedzieć, co to tam się stało. Tu właśnie jesteśmy w tej lepszej już plantacji. Tak jak wam mówiłem, obok zaraz będzie ta kubka z wapnem, to jeszcze tam gdzieś przejadę. Przejadę i bo tam buraki zniknęły. W życiu takiej sytuacji nie miałem, zawsze po wapnie cukrowniczym, gdzie było wysypane to rosło, czy to rzepak, czy to pszenica. To był efekt wow. Aż to wszystko było purpurowe. A tutaj niestety chyba już zrobiła się ziemia zasadowa. No i najzwyczajniej w świecie ten wapń spalił te buraki. Także byłem mocno zdziwiony tą sytuacją, że to jest przypalone. No ale nic tutaj już nie zrobię. Podejrzewam, żeby gdyby były te buraki, jakby był opad wcześniej, to by te sytuacje nie miała takiego miejsca, no ale że tego opadu nie było, no to najzwyczajniej w świecie tych buraków tam nie ma. No trudno. Kolejne doświadczenie. Jak widzicie, no opowiadałem, że będą jak las, a niestety, o właśnie, zbliżamy się w te miejsce. Może tutaj troszkę ekran rozjaśnię. Zbliżamy się w te miejsce. O, i tych buraków tutaj nie ma. Gdzie się spaliło, zrobiły się żółte, żółte, żółte. Coś tam próbują odbijać, ale to jest chyba tylko coś tam. No nic. Także chyba jak buraki spaliło, to chwasty też będzie paliło w tym miejscu, także jakiś plus tego jest, że jak nie ma buraków, to nie powinno być chwastów. Aktualna prędkość to 8 na godzinę. Nie wiem, przyleciały mi tu ptaszki. Chyba jakieś mewy.
Jakieś mewy. Coś tam sobie szukają, nie wiem czego. Mam nadzieję, że to szukają robaczków, a nie szukają moich buraczków. Tak sobie gdzieś tutaj odwiedzimy plantację. No ale tu już jest delikatnie lepiej niż tam. Też nie jest szałowo, ale widać, że te buraki po obsadzie są. Wychodzą, one są po prostu małe. I dlatego ta ziemia tutaj jest bardziej taka goła. Tam wyżej troszkę jest lepiej. Także no jest wielkie zróżnicowanie. No ale nic. No miejmy nadzieję, że chociaż będą liście, zacienią tą ziemię. Już mówię, plon liczmy tutaj z tych dużych buraków. Nie liczmy z tych małych, bo te malutkie to będą marchewki. Nawet, no chyba że będą naprawdę super warunki pogodowe, super opady i znowu przyjadą w grudniu, no to się na tyle dorosną. Zaraz zobaczycie tutaj ptaszki na polu sobie siedzą. Coś tam będą podjadać. No ale one chyba jednak szukają tutaj jakichś robaczków. Popadało. Także myślą, że wyjdą na górę. Wydaje mi się, że one tutaj szkody akurat nie robią. Nie dziobią buraków ani nic, także niech siedzą. Niech tam sobie pożytkują. Także o, znowu tu właśnie jesteśmy w tym w miarę fajnym już tutaj obsadzie. No jakoś to wygląda. Mówię, z każdym dniem myślę, że to będzie coraz lepiej. No już tam gdzieś z daleka widać, że ktoś się zieleni. Także mamy już jakąś tam fajną plantację, chociażby dla oka. Sezon trudny dla buraków, zimno, brak opadów. Nieprecyzyjny siew, zbyt płytki. Ale, no co zrobimy? No co? Ja myślę, że tutaj nie będę przynudzał, bo jak zwykle miało być chwilę, a wiadomo, że zawsze się coś tam na język przyniesie. Ja tutaj kończę. Jak widzicie, te buraki są dosyć fajne. Obsada jest tutaj super. Myślę, że tutaj będzie śmiało około 90 tysięcy. Także tutaj jest ok. Czyste są. Coś tam się uchowało, jakiś bodziszek widzę, że jakieś tam te powojki. No ale trudno. No nie wszystko da się w 100% załatwić moim zdaniem.
Także tutaj liczę na to, że te buraki po prostu podskoczą do góry. Macie jeszcze tutaj rzut. Jak to wygląda. Tu jest właśnie ta lepsza strona. Lepiej tutaj wyglądają, jeśli chodzi o obsadę. No to dobra. No jeszcze tutaj może tak wyciągnę i dam obraz taki gdzieś z ręki. Tak się tutaj prezentują. Macie tam tą dziurę z wapna. Także tak to wygląda. To ja tutaj kończę. No i udanych prac w polu, deszczu i pogody życzę. Miłego dnia, do zobaczenia, cześć.